To było takie wzruszające. A teraz kolacja!
Tato, uważaj! Co to?
Alex, wskakujcie!
Stara magnata! Tam nas możesz wysadzić?
Co?
Stara magnata! Tam nas możesz wysadzić! Przekaż dalej!
Mówi, że stary nie ma bata, tamę możesz wysadzić. Przekaż dalej.
Słuchajcie! Alex mówi, żeby wysadzić tamę!
No dobra, widzimy się na pogrzebie.
Co?
Ster prawo na bort.
To jest, panie kapitanie!
Dawaj, siostry, dawaj! Uwaga!
Wracaj! To nasza kolacja!
Kowalski, cała naprzód. Muzyka.
O, lubię ten kawałek. Jest ponadczasowy.
Jest w nim jakaś taka nostalgia. Zwrot, panowie, i niski pułap. Proszę zapiąć pasy, rozwalamy tamę.
Trzymaj się, baby, zaczyna się!
Nie! Przerwać manewr! Zabijesz nas! To się nie może tak skończyć! Przekaż dalej!
Mówi nie przerywać manewru, zabij nas, trzeba to wreszcie skończyć, cocker spaniel.
Jesteś pewien?
Panowie, najpiękniejsza ofiara to taka, kiedy poświęca się ktoś inny, nie my. Nie! Medyka! Będzie kolizja!
No i dawaj. Niegrzeczne kotki.